Dobra, dzień dobry, witam widzowie. Ogólnie dawno nie było odcinka strasznie. I to jest taka trochę nietypowa gra, bo Sols RNG jeszcze z tego nigdy nie było odcinka. I przepraszam, tak, mam wymówkę, czemu nie było odcinka. Po prostu mikrofon mi się zepsuł i dźwięków nie było, więc no, nie miałem jak to nagrać. Z tego co widzę, to jest Impeach. I no, mamy trochę dużo roli, sporo, sporo. Więc tak, dzisiaj będziemy gotować, ponieważ mamy aż tyle pumpkinów do wykorzystania i tyle tokenów, to uzbieramy na Pumpkins Blue, King's Blue, czy coś w tym stylu, nie pamiętam, jak to się nazywa. Ale jak już to ogólnie uzbieramy, to tego użyjemy sobie pewnie na Graveyard, czy jak to się nazywa. Właśnie na tym poziomie. Graveyard. Jeśli chcecie więcej odcinków z Sols RNG albo ogólnie jakichkolwiek, to coś się postaram zrobić, no bo ogólnie, no, dzisiaj są Mikołajki, przynajmniej to nagrywam Mikołajki. Mam nadzieję, że to jeszcze dzisiaj wrzucę. <clears throat> Taki świąteczny prezent ode mnie. Z tego co na razie widzę, to nic tutaj nie ma, więc po prostu sobie poczekamy, aż będzie Pumpkin z Moon Biome. To bez przedłużenia zapraszam do odcinka. No, trochę długi wstęp był. Minuta 29, ojeju. Dobra, z tego co widzę, to jest Jack the Pumpkin, dużo to nie zajęło. Więc tak, szybko tutaj robimy to hold to skip, exchange, items, 177, exchange. Mamy 1001 tokenów, idealnie, prawie. I jak to sobie możecie zobaczyć, zobaczcie, ile to kosztuje. Kupujemy to jedno. Exchange jest dobra, fajnie, fajnie. To jest tak. To jest 700 tysięcy, 700 laka w jednym następnym rolu. To jest, tak, to jest tak nazywa. No, przepraszam chwilę, dobra. Plus to jest tak dużo. To jest więcej niż Oblivion Potion, czyli najlepsza potka w grze. Dobra, nie wiem. Tylko musimy poczekać sobie na Graveyard, bo no, na razie jest tylko Pumpkin Moon Biome, więc czemu ja w ogóle wcześniej powiedziałem poziom? Przynajmniej to nam długo nie zajęło, więc po prostu sobie będę hopować z serwera na serwer. Co zaraz wracam. Dobra, udało nam się. Jesteśmy na Graveyard, zajęło to trochę sporo. Teraz chwilę, na którą wszyscy czekaliśmy. Czyli Pumpking's Blood. Otwieramy to. Nie wiem, co to jest, ale to jest pewnie coś słabego. Nie gadaj, że tyle to robiłem tylko po to, że co to będzie. Co to było?
To był Sailor. Jezu. Ale rozczarowanie, nie. No, nie, nie, nie. No, bro. Słabo, słabo. O, to już Sailora miałem, no. To tyle zbierania na Sailora. Dobra, no, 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 no. Niestety to jest tylko tyle w dzisiejszym odcinku. Postaram się dzisiaj wam nagrać jeszcze jakiś jeden. Ale no, to do zobaczenia.